Ale dziś gramy z Minecraft z moją siostrą.
Dzień dobry.
Dobrze. Oczywiście ona dziś u mnie jest, więc nagrywam dziś.
Gest WAG 77
To ja,
Oj.
53 975 mówi Brzsku B F K F S F N S C B
przepraszam.
E!
Idź spać.
E S M Z M Q P R S G F N H K M F P K M V A N G M P R H M K F C F N S C R H K
A, jak się- a gdzie? A gdzie mój dom? O, dobra.
Fucking.
F M F H N F H S D N R B F F F R F F H R S M H T F N Q N 7 T K O F F N G T F T G F B D K R F M R H K M J T N R F Wyznaczono punkt odradzania.
Dobra. Z- Kogo dodać mam?
Chodź, em, budujemy szkołę.
Oczywiście. Ile graczów tu jest?
57 53
Budujemy szkołę.
Czekaj.
975 mówi FNN MRTX 4 UN.
Ja dziś będziemy w tym odcinku budować szkołę.
Budować szkołę.
Ej, dlaczego jak tam zmienić skina?
Ja.
Okej.
Patrz, budujemy szkołę, patrz gdzie.
O Jezu. No, budujemy szkołę, dobra. W ogóle kto mi zostawił łapkę w górę na moim psie, tym czarnym, bardzo dziękuję.
No.
20 łapek. Zostawcie mi oczywiście milion. Chcę robić milion od jednego do milion. Dobra, łapek.
E, od jednego na razie do stu chcę wbić.
No tak, no tak. Tak wątpię. Wszystko. Po prostu jest mało.
No chodź.
Okej.
Patrz, tutaj gdzie ta dróżka, zaczynamy robić szkołę.
Okej, to... To ty rób inne, a ja we, wezmę...
Ja zrobię drzwi.
Okej, to rób ci jakieś. E, ładne. I odejdź.
Nie mogę.
No nie możesz? To ja cię zaraz wyrzucę ze ser. Spadaj, lamo. What? On.
Ale
No lamo! Pięć, dwa.
ja muszę sobie wszystko.
Ja uciekam ze wioski.
No we. No weź. No chodź.
Elo.
Drzwi. A musi być ta, ładna ta szkoła, co nie?
Musi być panem. No ja nie mam, tylko jeszcze dwa minuty jest.
Dobrze, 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 dobrze.
Wysoki musi być ten budynek. O taki jakby. Może być taki?
Taki niski?
To nie jest niski.
Jest.
Nie, niech będzie taki. Bo to będzie na tego, na klasy pierwszej.
Nie.
I na zerówki, bo ty.
Nie, ja chodzę przecież do em, drugiej klasy.
A ja? Do tej, do tej trzeciej.
Nie.
Ja chodzę to oczywiście do...
Nie.
Musimy mówić prawdę, że jesteśmy starsi.
Można małego grywa.
No, ale
Mam 16 lat, chodzimy o czymś tam ile. I spadaj. Da, nagrywam. Cały cały czas nagrywam, że to
żart, widzowie, żart. Ja po prostu w zabawie chciałam em, mieć osiem, y, chodzić do drugiej klasy, ale
8 lat chcę mieć, e, chodzić do drugiej klasy.
no, ale wo- no,
E, zabawie. Na Minecrafcie, bo będziemy się bawić, oczywiście.
no, tate i dziecko.
I tam odcinek będzie krótki. Tata i dziecko.
Ym, ale
Ona to wymyśliła. Ej, dobra, już robimy ścianę.
więc yy, no, dobra. A mogę chodzić do yy, czwartej klasy?
Jak chcesz.
Czyli druga.
Jak chcesz.
Czyli będę miała 10 lat.
Tak możesz.
A musimy zrobić klasy, więc.
A, do, dobrze. Dobrze.
Bo kiedyś przecież będę miała urodziny.
Niedługo.
No.
Co to było?
Ale naprawdę to będę miała jeszcze bardzo długo. A tak, napra- a tak naprawdę to, to mam lat.
Ne. To co ja robię?
Yy, mam lat. Mam lat 12.
A ja mam 16.
On ma 16. Niestety.
Znaczy mam zero.
<laughs> Przestań.
Teraz nie może, nie będę mówić, ile mam lat. A mam inaczej.
Ja też mam inaczej, ale nie chcę mówić.
No. Kto to będzie oglądał? Może jakieś ludzie fajni. Ej, Minazer mi zniszczył blok.